Witam Państwa. W tym filmie porozmawiamy na temat srebrnych dolarów amerykańskich. Monet, pięknych monet, które są popularne zarówno wśród osób interesujących się numizmatyką i stricte kolekcjonowaniem monet, jak i osób, które kupują srebro, kupują monety tylko i wyłącznie ze, ze względu na zawartość srebra zawartego właśnie w tych monetach, ponieważ mamy tutaj bardzo wysoką próbę, próba dziewięćset i monety, monet tych jest w kiepskich stanach bardzo dużo. Zapraszam Państwa na odcinek. Szanowni Państwo, bardzo Wam dziękuję na początku za komentarze pod poprzednimi filmami. Nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo cenne źródło inspiracji do kolejnych materiałów. Dobrze, przechodząc do sedna sprawy. Dolar amerykański. Słuchajcie, dolar amerykański został powołany w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym na mocy porozumienia z Bretton Woods stał się, można powiedzieć, walutą y, światową. Y, szacuje się, że sześćdziesiąt procent rezerw finansowych jest przechowywanych właśnie w dolarze. I y, to, co widzicie w tej chwili tutaj na tej tacce, to są piękne monety amerykańskie. Natomiast nawet jeżeli ktoś nie miał do czynienia z monetami amerykańskimi, to na pewno zetknął się właśnie o, z papierowymi odmianami dolara, ponieważ waluta ta jest bardzo mocno zakorzeniona w popkulturze. Filmy, muzyka, grafika. Słuchajcie, motyw dolara pojawia się naprawdę w bardzo wielu e, miejscach i jest on, można powiedzieć, mocno zakorzeniony w, już w popkulturze na całym świecie, tak? Więc potocznie zwane zielone, wszyscy znali, każdy się z tą walutą zetknął. Natomiast tutaj trzeba bardzo ważną rzecz powiedzieć na samym początku. Słuchajcie, biorąc pod uwagę ostatnie sto lat, wartość, siła nabywcza dolara spadła o dziewięćdziesiąt sześć procent. Więc to takie małe odniesienie do tego, ile jest warty ten dolarek papierowy w stosunku do tych pięknych monet, które za chwilę Wam będę pokazywał. Dobrze, przejdźmy sobie do tego, co mam na tacce. Słuchajcie, zacznijmy od monet największych, które tutaj mam, czyli monet o nominale dolara. Wszystkie te monety, które tutaj prezentuję, to są monety z przełomu osiemnastego i, przepraszam, dziewiętnastego i dwudziestego wieku. I tutaj na początku, jeszcze na początku tego materiału zrobię małe odniesienie do bardzo fajnego filmu, który ostatnio pojawił się na kanale Srebro dla Zuchwałych. Słuchajcie, również o monetach amerykańskich, bardzo fajna, zwłaszcza pod kątem tej pierwszej monety, którą Wam za chwilę pokażę. Bardzo dużo informacji przydatnych w zakresie mennic i w zakresie historii tej monety. A monetą tą jest, słuchajcie, dolar Morgana. Dolar Morgana.
Nazywane tak ze, z, tutaj jest to bezpośrednie odniesienie do autora tutaj tych grafik, czyli autora tej monety. Sobie złapiemy ostrość. Słuchajcie, mamy dolara Morgana. Tak jak wspomniałem, od nazwiska autora tej monety, wizerunku przedstawionego na tej monecie. I słuchajcie, dolar Morgana był wybijany w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. To, tą monetę, którą Wam tutaj prezentuję, zresztą jak widzicie w dosyć fajnym stanie, to jest właśnie ten ostatni rok bicia, tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy. Bardzo fajna moneta. Zobaczcie, one są odwracane tak jak monety francuskie, które Wam już nieraz pokazywałem, czyli można by powiedzieć na warunki polskie jest to tak zwana odwrotka. Jeżeli chodzi o parametry tej monety, to jest to moneta srebrna, srebro próby dziewięćset. Mamy tutaj dwadzieścia sześć przecinek siedemdziesiąt trzy grama i jest to, średnica tej monety to trzydzieści osiem przecinek jeden. Bardzo fajna monetka. Słuchajcie, przed, przed tą monetą mieliśmy jeszcze dolara z siedzącą wolnością. Mówię tutaj o okresie od tysiąc osiemset czterdziestego roku. Był również dolar z głową Indianina, dolar bity w złocie. Natomiast no ja tych, po prostu tych monet na chwilę obecną u siebie w zbiorze nie mam. Kolejna moneta, która, którą chciałem Wam pokazać, również moneta jednodolarowa, to moneta tak zwany peace dollar, czyli dolar wolności. I to jest, słuchajcie, moneta bita w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć z drobnymi przerwami. Tutaj informacje, tak jak Wam wspomniałem, film kolegi, kanał Srebro dla Zuchwałych, zerknijcie, tam znajdziecie szczegółowe informacje właśnie o tych monetach i o tych silver, i o tych Morganach, jeżeli chodzi o mennice i roczniki, w których one były bite. Słuchajcie, zobaczcie, znowu całkiem fajny stan mi się trafił. Bardzo fajna moneta. Tutaj mamy wizerunek orła. Pięknie się to prezentuje. Dobrze, czyli mamy monety jednodolarowe. Przejdźmy dalej. Słuchajcie, to co mam kolejny, kolejne fajne monetki, które mam na tacce, to są monety półdolarowe. I te monety półdolarowe, ja już jedną Wam z tych monet ostatnio pokazywałem, to była właśnie ta moneta tutaj po lewej stronie, ale zaczniemy sobie od najstarszej monety, którą mam tutaj w moim zbiorze. To jest mianowicie moneta z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. To jest moneta de facto okolicznościowa z okazji wystawy kolumbijskiej. I słuchajcie, ja za tą monetę dałem siedemdziesiąt złotych ostatnio. Uważam, że całkiem fajna, rozsądna cena. Bardzo ładna. Tutaj ostrość złapiemy. Bardzo fajna moneta. Posiada ta moja sztuka niestety takie drobne skaleczenia tutaj przed nosem Kolumba. Natomiast prezentuje się całkiem fajnie. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci.
Była również w dziewięćdziesiątym drugim roku wybijana moneta okolicznościowa. Nakłady gdzieś dokładnie nie pamiętam, ale gdzieś w okolicach półtorej miliona, więc całkiem sporo jak na monetę okolicznościową. Słuchajcie, druga moneta, którą tutaj mam, to jest tak zwany Walking Liberty, czyli idąca wolność. I słuchajcie, tą monetę Wam pokazywałem ostatnio w takim krótkim materiale, ponieważ no, stan tej monety naprawdę mnie urzekł. No, pięknie, pięknie się ta moneta prezentuje. Ja też nie ukrywam, że zapłaciłem od, o, za tą monetę troszeczkę więcej, właśnie z tego względu, że stan jest mm, bardzo fajny. Dałem za nią siedemdziesiąt złotych. No, czyli nie, nijak już nie można tego przeliczać na zawartość srebra, no bo po prostu no to już nie jest srebro typu junk silver e, kupowane tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra. Tutaj już wchodzimy w numizmatykę, czyli piękny stan. I słuchajcie, to co chciałem Wam pokazać w przypadku tej monety, jeszcze tylko dopowiem, że moneta była bita w latach tysiąc dziewięćset szesnaście, tysiąc dziewięćset szesnaście, tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem i mamy tutaj dwanaście i pół grama srebra, próba dziewięćset, średnica trzydzieści przecinek sześć milimetra. Natomiast pokażę Wam drugą monetę obok, zestawimy sobie to. Słuchajcie, zerknijcie. Moneta po lewej stronie to amerykański orzeł, moneta bulionowa. Jak widzicie, dokładnie ten wizerunek Walking Liberty jest wykorzystany na tej monecie. Tutaj wyglądają inaczej, natomiast no Walking Liberty. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, mamy kolejne monety na tacce, kolejna półdolarówka. Tym razem mamy, wchodzimy już w, z, w monety z prezydentami, z, dobrze mówię, z prezydentami Stanów Zjednoczonych. I pierwszy Benjamin Franklin. Tutaj mamy monetę, która była wybijana w latach tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Parametry takie same jak moneta, którą pokazałem Wam poprzednio. I na rewersie tej monety mamy dzwon wolności. I słuchajcie, gdy tą monetę dostałem pierwszy raz do ręki, to troszeczkę się przeraziłem. Myślałem, że trafiła mi się sztuka z jakąś głęboką rysą, ponieważ centralnie na tym dzwonie mamy taką rysę. Natomiast no, po bliższym zapoznaniu się z tematem okazuje się, że dzwon, dzwon wolności po prostu jest pęknięty i te monety właśnie to pęknięcie tutaj mają odwzorowane. Teraz pokażę Wam się grafika właśnie jak dzwon wolności wygląda. Więc bardzo fajna moneta, również w bardzo fajnym stanie ta moneta mi się trafiła. Słuchajcie, idziemy dalej. Mamy półdolarówkę z Kennedym i to jest półdolarówka z specjalnego rocznika. Tutaj mamy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Słuchajcie, sześćdziesiąty czwarty rok to jest rok, w którym Stany Zjednoczone, no prawie, bo to jeszcze, jeszcze na właśnie półdolarówki jeszcze na chwilę były w srebrze bite, natomiast w tym roku w zasadzie Stany Zjednoczone zrezygnowały z bicia monet kruszcowych.
Monety mniejsze, o, o mniejszych nominałach od sześćdziesiątego piątego roku były już bite w miedzioniklu, natomiast pół dolarówki pomiędzy sześćdziesiątym piątym a siedemdziesiątym pierwszym były bite w srebrze, ale słabszej próby, czyli próby czterysta. I właśnie te półdolarówki z Kennedym, sześćdziesiąty czwarty rok to jest jedyny rok, w którym ta moneta jest w próbie dziewięćset, potem kolejne są już z próbą czterysta, a po siedemdziesiątym pierwszym mamy już monety właśnie z próbą, no w zasadzie bez próby, bo jest. Idziemy dalej w mniejsze nominały. W tej chwili przechodzimy na ćwierć dolarówki, czyli quartery. Ja tutaj mam w swojej kolekcji dwie. I zacznijmy sobie właśnie od tej monety, która jest dosyć mocno wytarta. I słuchajcie, to jest ćwierć dolara z wizerunkiem tak zwanej stojącej wolności, czyli Standing Liberty. Moneta bita w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści. Wcześniej mieliśmy jeszcze ćwierć dolarówki Barbera. No słuchajcie, ja niestety nie mam całego zestawu monet amerykańskich. Chętnie by wam to pokazał, natomiast no, ta kolekcja jeszcze nie jest pełna. Myślę, że sobie po prostu nie tyle, żeby wszystkie roczniki, ale bardziej typami, żeby widzieć po prostu te wizerunki tych monet, jak one wyglądały, sobie te monety zbiorę. I tutaj jak widzicie, no, stan tej monety już jest typowo inwestycyjny, czyli moneta jest mocno powycierana. No tutaj trzeba przyznać jedną rzecz, monety te były naprawdę długo w obiegu, no i zdążyły się mocno zużyć. Zaraz Wam to pokażę na przykładzie kolejnej monety, którą tutaj mam, to jest Waszyngton tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Zobaczcie, jak ta moneta się prezentuje. I tutaj, jeżeli chodzi o ćwierć dolarówki, to mamy sześć przecinek dwadzieścia pięć grama, srebro próby dziewięćset i dwadzieścia cztery przecinek dwadzieścia sześć średnica. Bardzo fajna monetka. I słuchajcie, ta moneta, którą tutaj mam, jest, monet, jest to moneta w dosyć fajnym stanie, natomiast no, te ćwierć dolarówki, właśnie tak jak Wam wspomniałem, yy, określane przez yy, amerykańskich stakerów jako Constitutional Silver, w takich stanach wyjętych z obiegu, powycieranych, są bardzo popularnym właśnie, bardzo popularną monetą zbieraną jako alternatywa dla monet bulionowych, czyli srebro obiegowe, właśnie ze względu na y, łatwość dostępu i y, wysoką próbę. Słuchajcie, idziemy dalej. Idziemy dalej do najmniejszej monetki, którą tutaj mam zaprezentowaną. Słuchajcie, to jest dime, czyli jedna dziesięć centów, mówiąc wprost, tak. Tą monetę, którą tutaj mam, to jest dime z, z kolejnym prezydentem, czyli z Rooseveltem. Ta moneta była bita w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, przepraszam, czterdzieści sześć do sześćdziesiąt cztery. Słuchajcie, ten rocznik tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty, tak jak Wam wspomniałem, to jest ten rocznik, w którym Srebrne monety obiegowe zniknęły, przynajmniej te niższe nominały ze Stanów Zjednoczonych. Bardzo fajna monetka, tych dime'ów również było więcej odmian, są starsze monety w, z innymi wizerunkami, natomiast no ja niestety jeszcze ich u siebie w kolekcji nie mam. I słuchajcie, na koniec taka mała jeszcze, wspomniałem Wam na samym początku o tym, że siła nabywcza dolara no, spadła w ostatnich latach o dziewięćdziesiąt sześć procent. Tutaj mamy taką grafikę, bardzo fajny wykresik, link do tego wykresu i do artykułu, gdzie go znajdziecie, daję Wam tutaj w opisie filmu. To jest, tutaj mamy pokazane, w jaki sposób siła nabywcza dolara spadła od roku tysiąc dziewięćset trzynastego, czyli w roku, w którym powołano Fed. Tak jak Wam powiedziałem, dziewięćdziesiąt sześć procent, czyli mówiąc wprost, dzisiejsze sto dolarów ma siłę, taką samą siłę nabywczą jak trzy przecinek osiemdziesiąt cztery dolara w roku tysiąc dziewięćset trzynastym. To jest takie, powiedzmy, odniesienie jeszcze raz. Już kiedyś robiłem taki materiał papier versus kruszec, więc tutaj możemy sobie to zobaczyć. Słuchajcie, tutaj mamy oczywiście dolary papierowe z punktu widzenia kolekcjonerskiego, to jest zupełnie osobny temat. Stany mennicze, piękne, one również mogą sporo kosztować, zwłaszcza starsze roczniki. Ja tutaj mam akurat rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty, natomiast no, takie obiegowe dolary no, no są warte tyle, ile jest, jest warty dolar dzisiaj. Natomiast jeżeli sobie weźmiemy takiego peace dolara albo Morgan dolara Morgana, no to słuchajcie, tu mamy dolara i tu mamy dolara. Ten jest w przeliczeniu, jeżeli byśmy sobie to przeliczali na złotówki, jest warty jakieś trzy osiemdziesiąt osiem dzisiaj. No a tego jak kupicie za sto dziesięć, to macie duże szczęście. A samego srebra myślę, że gdzieś za jakieś osiemdziesiąt złotych około w tej monecie na dzień dzisiejszy jest. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału poświęconego monetom Stanów Zjednoczonych. Tutaj jeszcze nie wspomniałem, że właśnie tam półdolarówka z Kennedym pochodzi z wymiany, którą kiedyś przeprowadziłem właśnie z kolegą z kanału Srebro dla Zuchwałych, gdzie wymieniliśmy się uncja za uncję i nie ukrywam, że to była właśnie moja pierwsza srebrna moneta ze Stanów Zjednoczonych. Jak widzicie, w tej chwili kolekcja już się lekko rozrosła. Zamysł jest taki, żeby sobie po prostu zebrać odmianami, może nie na roczniki, ale dokładnie, żeby widzieć, jak te monety od roku mniej więcej tysiąc osiemset pięćdziesiątego w Stanach Zjednoczonych wyglądały.
Jest jeszcze jedna kwestia, którą tutaj trzeba poruszyć na samym końcu, to jest kwestia ceny tych monet. Słuchajcie, jak przeglądacie gdzieś internet, przeglądacie amerykańskich stackerów, to yy, tam popularnie, powszechnie mówi się o tym, że są to Constitutional Silver, jest to najtańsze srebro, które kupowane jest najczęściej gdzieś w okolicach ceny spot. No niestety na rynku polskim te monety sprzedawane są zdecydowanie drożej. No żeby je gdzieś kupić, no musicie za te monety amerykańskie zapłacić gdzieś mniej więcej piętnaście do dwudziestu procent powyżej ceny spot. Mówię o cenach na siedemnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To jest o tyle istotne, że w tej chwili ten rynek, jak wiecie, lekko nam się zachwiał. Natomiast no, są, w naszych warunkach są zdecydowanie tańsze monety obiegowe, chociażby monety francuskie. Natomiast no, nie ma co ukrywać, że właśnie te dolary amerykańskie, dimy, quartery czy half dolary, no to jest chyba najbardziej popularna moneta obiegowa, jeżeli chodzi o srebro na rynku i najbardziej rozpoznawalna de facto taką monetę, obojętnie gdzie byście nie pojechali, to ją sprzedacie, obojętnie w jakiej części świata, tak trzeba powiedzieć, obojętnie w jakiej części świata nie, byście nie byli, bez problemu właśnie te srebrne monety sprzedacie. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału. Dajcie mi znać, co myślicie na temat tego, co Wam dzisiaj zaprezentowałem. Pamiętajcie, jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.